Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj mecz pomiędzy Polską a Argentyną budził na Mistrzostwach Świata ogromne emocje. W końcu mierzyliśmy się z jedną z najlepszych drużyn narodowych na świecie, a do tego mogliśmy obejrzeć starcie Leo Messiego z Robertem Lewandowskim. Dlaczego Sergio Aguero twierdzi, iż Polacy prawie popłakali się po meczu z Argentyną? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o debiucie Vitora Roque w FC Barcelonie, niepewnej przyszłości Wojciecha Szczęsnego w Juventusie oraz o niesamowitym pomyśle Rodrygo. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę, jeżeli spodoba Wam się dzisiejszy materiał, o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału STS i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z okazji najbliższej kolejki Pucharu Ligi Angielskiej i meczu The Reds z kanonierami przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod FOOTBALLTV, możecie otrzymać aż 250 zł dodatkowego bonusu za wytypowanie drużyny z golem w tym spotkaniu. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków. Jeśli obstawicie poprawnie drużynę, która zdobędzie gola, zgarniecie dodatkowe 250 zł oprócz wygranej z kuponu. Link do szczegółów i rejestracji znajdziecie w opisie filmu. Warto wspomnieć, że akcja łączy się ze standardową ofertą powitalną, czyli 1560 zł bonusu na start plus 100 zł zakładu bez ryzyka, w skrócie wygrana albo zwrot pieniędzy. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Od mundialu w Katarze minęło już przeszło 12 miesięcy, natomiast niektórzy wciąż nie potrafią zamknąć tamtego etapu. Sergio Aguero w jednym z wywiadów stwierdził, że jego reprezentacja zniszczyła nasz kraj na ostatnich mistrzostwach. Zniszczyliśmy Polskę na ostatnim mundialu. Prawda jest taka, że był to nasz najłatwiejszy rywal. Prawie się popłakali. Wypowiedź, musicie przyznać, jest dość kontrowersyjna, tym bardziej jeśli uwzględnimy ostatnie zdanie. Prawda jest taka, że Argentyna faktycznie zdominowała mecz z nami, jednak przypomnijmy, że wygrali oni wynikiem 2-0, a nie 3-0, jak to zrobiła Kolumbia na mundialu w 2018 roku, czy 6-1, jak zrobili to Beldzy w Lidze Narodów. Mało tego, nie wykorzystali oni karnego, dzięki świetnej grze Wojtka Szczęsnego, stąd słowa Aguero bardziej brzmią jak chęć wbicia w nas szpilki niż obiektywna krytyka. Nie ma co jednak ukrywać, że mecz ten był dla nas bardzo trudny, a sprzeczka boiskowa pomiędzy Messim a Lewandowskim tylko dodała pikanterii podczas 90 minut tej transmisji. Robert po odepchnięciu i odebraniu piłki Leo postanowił go przeprosić, a ten zignorował kapitana biało-czerwonych. Na szczęście po ostatnim gwizdku panowie na spokojnie w milszym już nastawieniu porozmawiali ze sobą.
Również Lothar Matthaus, który słynął z częstego opiniowania gry Lewandowskiego w Bayernie, najczęściej w pozytywnym tego znaczeniu, wypowiedział się negatywnie o naszej grze na mundialu w Katarze. Myślę, że ich gra nikomu nie sprawia radości. Nie znam piłkarza, który chciałby cały mecz się bronić, tylko wybijać piłki, a do ataku ruszać bez wsparcia. A tak prezentowaliście się przez niemal cały mundial. Gracie archaicznie, piłkarsko jesteście zacofani. Świat wam odjechał, a jak widzę waszego środkowego obrońcę, tego z jasnymi włosami, to przypomina mi się libero z lat 90., który nie mógł przekroczyć połowy. Nikt tak już nie gra. Myślę, że trzeba uświadomić sobie, że nie zmienimy przeszłości i warto skupić się na teraźniejszości i przyszłości, jaką są baraże do Euro 2024 i ewentualnie sam turniej. A wy co sądzicie o słowach Sergio Aguero? Zgadzacie się z nimi, czy jednak wręcz przeciwnie? Sekcja komentarzy oczywiście należy do was. Rok 2024 będzie bardzo ważny dla Roberta Lewandowskiego pod względem jego dalszego znaczenia w FC Barcelonie. Klub tydzień temu w końcu powitał swoją nową brazylijską przyszłą gwiazdę Vitora Roque za 40 milionów euro, a Xavi ma za cel szybkie wprowadzenie go do pierwszej drużyny. I tak też się stało w ostatnim meczu Barsy przeciwko Las Palmas, wygranym 2-1. Mecz ten był kolejnym rozczarowaniem dla Roberta i sporą szansą na wykazanie się dla Roque, który przez 20 minut pokazał na murawie dużo, ale i także nie za dużo. Zmarnował dogodną sytuację na zdobycie bramki, co w ostateczności nie okazało się na szczęście gwoździem do trumny dla Blaugrany. Mimo to grał agresywnie do przodu, często sprintując i zmuszając defensywę Las Palmas do wysokiej intensywności. Roque pokazał Xaviemu nowy wachlarz możliwości u napastników, co może okazać się bardzo ważne w przyszłości. Widać, że Brazylijczyk nie boi się odważnie grać, a wręcz szuka tylko okazji. Oczywiście był to mecz z średniakiem ligi, więc nie ma też co się wyjątkowo ekscytować. Jednak Robert Lewandowski zdecydowanie musi mieć się na baczności. Polak, aby nadal być numerem 1 w Barcelonie w aktualnym roku kalendarzowym, musi wrócić przynajmniej do formy z poprzedniego sezonu. W innym przypadku jego młodszy kolega po fachu będzie zabierał mu coraz więcej minut. A wy jak oceniacie debiut Vitora Roque? Zrobi on karierę na Camp Nou podobną do Neymara czy też Viniciusa w Realu Madryt? Jestem ciekaw waszych opinii. Wojciech Szczęsny jeszcze przed laty należał do najlepiej zarabiających piłkarzy w całej Serie A i wciąż się zalicza do owego grona, jednak w tym roku może się to zmienić. Polski bramkarz za 3 miesiące skończy 34 lata, co na bramkarza nie jest jeszcze aż tak zaawansowanym wiekiem, a jednak nie wiadomo, ile jeszcze lat zdoła grać na wysokim poziomie. Juventus jest tego świadom, że Szczęsny może nie powtórzyć dokonania Buffona i nie będzie prezentował wysokiej jakości jeszcze przez 4-5 lat. Stąd w nowym kontrakcie chcieliby obniżyć jego zarobki. Aktualnie Polak inkasuje rocznie około 6,5 miliona euro rocznie, jednak na mocy nowej umowy, według doniesień włoskiego Tuttosport, miałby on inkasować od 4,5 do 5 milionów euro.
Nie jest to więc może aż tak ogromne cięcie finansowe, ale Wojtek może nie być już tego samego zdania. W momencie pisania tego scenariusza nie znamy jeszcze opinii samego Szczęsnego co do zmian finansowych, ale w mojej opinii Polak raczej zdecyduje się na nowe warunki, bądź postara się, aby ta obniżka była nieco mniejsza niż 1,5 do 2 milionów euro. Nie ma co ukrywać, że Szczęsny to topowy bramkarz w Europie i mimo że nigdy przez kilka dobrych lat nie należał do ścisłej topki w tej kategorii, to jednocześnie nigdy też nie spadł do poziomu, który zmusiłby go do zmiany barw do ligowych średniaków. Wystarczy spojrzeć na jego CV. Arsenal, AS Roma i Juventus. W każdym z tych klubów latami był fundamentem defensywy i to może utrzymać. Miejmy nadzieję, że w szeregach Starej Damy jeszcze przez kilka lat. Piłkarze pochodzący z Brazylii często są postrzegani jako imprezowicze prowadzący hulaszczy tryb życia. W pewien sposób owy schemat przełamał Rodrygo, który stronił od pozaboiskowych skandali. W ostatnim czasie również jednak i on został skrytykowany przez kibiców. Młody piłkarz wpadł na szalony pomysł. Piłkarz Realu Madryt postanowił zakryć swoje zęby nakładką z kamieni szlachetnych. Z informacji podanej przez portal Globo Esporte wynika, że koszt tzw. Grillsów z drogocennego metalu mógł wynieść w przypadku Brazylijczyka nawet 500 tysięcy dolarów. Wideo udostępnione przez Rodrygo w internecie spotkało się z krytyką ze strony fanów. Część kibiców przyznała wprost, że nie były to najlepiej zainwestowane pieniądze. Tak zabieg Rodrygo skomentował jeden z fanów. W podręcznikach do psychologii powinien być osobny typ osobowości – brazylijski piłkarz. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!